Liliana Kowalczyk. Tysiące ścieżek pokazałeś, sypnąłeś garścią sennych miraży. Co noc stoję obdarta z marzeń wśród splątanych drogowskazów, zanim z zimna skonam. Wyprostuj je, Panie. Wrysowana w samotność dźwigam pokornie serce, pełne smutnej miłości. W dłoniach obracam bezbronne słowa, jak żebrak swoją nędzę. Nie szukaj mnie w tłumie bezimiennych twarzy. Jestem w wersach spadających na kartkę, jak ślepe granaty. Otul mnie dniem powszednim, bez strachu. Bez ciebie, bez ciebie tkwię na rozdrożu. Życie uderza w twarz prędkością. Na wietrze wirują kryształki soli, gubią się w szarości słów. Ból ma kolor czerwony. Pędzę do promieni złocistych, kropel deszczu na płatkach tulipanów. Wolna od rzeczywistości, zostawiam za sobą twarze maski. Zza szyb samochodu wszystko jest prostsze. Nie zbawię spadających ptaków. Czerwienią spływa życie. Wyścig. Nie ma nudy, kiedy grafik napięty, jak mawiał dziadek, zaciągając się sportem. Wstań prawą nogą i załóż trampki. Biegnij, niech ziemia zadrży. Na końcu siebie znajdziesz początek. Na mecie odbierzesz marżę. Czytała Dorota Górczyńska-Bacik.